Więc bye, ale hi! XD, mega fajnie. Użyłam tego kremu, posmarowałam sobie tym, no i teraz czas chyba powinna sobie rękawy. Mega fajny sweterek, co nie? Są, Boże, już mi nakapało. Boże święty, ile tego dałam. Nie muszę uważać, bo mnie coś mi kapło na ciuchy. No, palec mi kapło, ale to nic nie szkodzi. Szczerze, ej, mega ciężko jest w ogóle dawać to na twarz. Mega ciężko. To w ogóle to brać, to właśnie jest najcięższe. Dobra, więc teraz sobie to spróbuję. Mogę za kola. Boże. Dobra, lecimy dalej. Mamy i kilka do twarzy. Więc ja sobie tak. I jeszcze ostatnia rzecz, czyli pomadka, którą dostałam na urodziny tamte z tamtego roku. Tylko nie będę kończyć 9 lat. Dzisiaj byłam na Music Team. Śpiewałam się, no i powiedziałam pani po prostu, że ja mam w piątek urodziny. 100 lat! Ja tak sam. Powiedziałam dziękuję. I tyle w ogóle. To jest takie jest a jak skończę to 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Dobra, i w ogóle to jest takie właśnie trudne, że to opanować, że ci inni ci śpiewają 100 lat, a ty nie wiesz, co robić. Ja tak mam, moi siostry tak mają. Krem sobie dam tu. Patrzcie, w ogóle taka. Zrobimy sobie jutro. Żartuję, to jest squish.